No, patrzymy. Następny. Atakuję sobie znowu go KIMURĄ z gardy zamkniętej, czy tu w ten sposób, czy tu w ten sposób, czy w tradycyjny sposób z nadgarstkiem. Tak, choć mało myślę, że ktoś się da nabrać na to. Uderzam sobie bioder niego. O kurde, nie idzie, bo mi oporuje. Dobra, nie przejmuję się. Mogę to zrobić od razu z kimury. Nie mogę wyrwać kimury, bo się broni przed kimurą, czy złapał tam sobie ręce razem. Od razu moja ręka przechodzi za głowę z takim ruchem biodrami, czyli strzelam swoimi biodrami. Bum! Dlaczego? Żeby jego głowa dotknęła do maty. Zawijam sobie za samą głowę. Ja preferuję taki chwyt. Mój kciuk pasuje tutaj do tej kostki, więc ja sobie tak łapię. Niektórzy preferują tak, inni łapią na precelkach, są różne szkoły. Ja po prostu łapię sobie tak. Ta część to jest nóż i go wkładam, staram się wkręcić go tak pod gardło. Takim ruchem, tak? Że jak wjeżdżam tutaj, o, wyłapuję rękę i patrzcie, ja nie ciągnę już gilotyny, tylko ja sobie najpierw dokręcam rękę. Teraz następny ruch, który robię, to ją wyciągam. Tu, bardzo mocno, żeby zamknąć całą przestrzeń. Teraz kładę się na jego głowę i patrzcie, ja nie ciągnę gilotyny w normalny sposób, tylko ja mu ukręcam głowę tak, żebym swoim łokciem chciał dotknąć jego pleców. Tak? To nie jest taka zwykła gilotyna, gdzie się ciągnie, to jest taka gilotyna, gdzie ukręcasz głowę. I znowu, czy tu atakuję sobie go, o, próbuję wybrać rękę do kimury, do sweepa biodrowego nie idzie, zawijam sobie po karku, jak najbliżej głowy rękę i zmieniam biodra, żeby jego czoło uderzyło w matę. Ba! Od razu stykam sobie ręce, dokręcam, wyciągam, kładę się na głowę, spinam nogi, patrz, już nie rozciągam, nie ściskam, wystarczy, że ja stąd lekko zacznę dokręcać. Gilotyny zamkniętej gardy, czyli znowu odbijam mu ręce tak od siebie, żebym miał dostęp tutaj do niego. Pamiętamy, że nigdy nie kładziemy rąk na macie, jak jesteśmy w zamkniętej gardzie, tylko na przeciwniku. Właśnie nigdy tak one nie zostają, bo narażamy się na kimurę, na sweep. Teraz atakujemy go sobie, czy w tradycyjny sposób, to jest pierwszy, który Wam pokazywałem. Drugi może być taki, że kopiemy sobie go w łokieć, a ręką napieramy do przodu. Bum. I tak też można złapać kimurę. Można złapać też kimurę, robiąc taki brzuszek. Tak? I tutaj też. Ale co? Jestem w kimurze.
Nie mogę jej wyrwać, bo jest bardzo silny i już nawet ten sposób podkręcenia mi nie działa. Nie zatrzymuję się i na tym nie poprzestaję, tylko opieramy się na prostej ręce, żeby być wyżej i bliżej jego głowy. Teraz moja ręka obchodzi blisko pleców i zawija się za głowę. Tutaj. Teraz tą drugą ręką, którą się podpieram, zawsze pamiętamy, że jak ta łapie głowę, to ta łapie rękę. Tutaj mam tak, mogę sobie tak złapać, tak złapać. Są na precelkach chwyty różne. Ja preferuję, żeby ta część weszła tutaj, jak ją wsuwam, o, po karku, weszła tutaj pod brodę. Teraz jak ja ją sobie wsunąłem, to wyłapuję sobie ręce razem. Tak, ja wyłapuję w ten sposób. To jest mój chwyt. Ja się tak nauczyłem, ja sobie taki opracowałem. Nie, niektórzy mogą robić inaczej, możecie sobie łapać za ręce. Mi ten pasuje. Tu. Teraz wyłapuję ręce i jednocześnie wyspać. Jestem na tym półdupku, a muszę być na tym, który jest dalszy. Bum. Teraz wyciągamy sobie rękę. Pierwsze co to tak, wyciągam rękę w tamtą stronę, żeby zamknąć przestrzeń. Teraz, kiedy się kładę na plecy, to ja nie wyciągam gilotyny, tak jak w tradycyjny sposób, tylko ja próbuję zawsze ukręcić głowę. Zamykam gardę, a po to uciekłem biodrem, bo jego czoło teraz uderzyło w matę. Ja sobie ukręcam mu głowę. Pyk. I klepię. Cały czas jadę tutaj, tak żeby łokciem ukręcać mu głowę, a nie ciągnąć z pleców w ten sposób. Ukręcamy na drugą stronę. Cyk. Nie mogę zaatakować kimurą, prostuję się na ręce, obwijam sobie i uciekam sobie z biodra na drugie biodro. Wyłapuję sobie rękę, jak ta łapie głowę, to ta łapie rękę. Kładę się na jego głowę, ona uderza w matę. Teraz ukręcam sobie. Jeszcze nieraz mówią, żeby ten łokieć, Marcelo Garcia o tym mówił, żeby rzucać na jego plecy. O, tu. Ja tego nie robię, ja już poprzestaję na ukręceniu.
Blackstar. Blackstar.